Czas na dwieście trzydziesty siódmy odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Fernando boleśnie przekona się, że z Cruz nie ma co zadzierać. Czy markiza zmieni swoje podejście na prośbę męża? Abel wystosuje do Manuela nietypową prośbę i odkryje jego mały sekret. Odcinek dwieście trzydziestego siódmego serialu La Promesa, już w piątek, dwudziestego szóstego września. Zobacz zdjęcia z serialu. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście trzydziesty szósty w czwartek, dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w dwieście trzydziestym siódmym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Abel prosi Manuela, by okazywał więcej czułości swojej rozchwianej emocjonalnie żonie. Kiedy Fernando dostaje ataku serca, Cruz odmawia podania mu tabletki. Alonso, licząc na odbudowanie relacji z bratem, namawia żonę, by pomogli w organizacji zaręczyn Martiny. Candela waha się, czy przyjąć oświadczyny Carlosa, bo nie chce opuszczać La Promesy. Maria i Salvador wracają z Kordoby po operacji. Zdjęcia z odcinka znajdziesz w galerii poniżej.